Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek z miniserialu o kamicy żółciowej. Dzisiaj opowiem Wam, jakie są objawy kamicy żółciowej, które mogą, albo objawy, które mogą wskazywać na to, że właśnie w tym obszarze macie problem. Ja nazywam się Marta Dobras, jestem gastroenterologiem, czyli leczę, diagnozuję i opiekuję się pacjentami z chorobami przewodu pokarmowego. I słuchajcie, pierwszy i najważniejszy objaw, najczęstszy objaw kamicy żółciowej to jest kolka żółciowa. Tak? I to jest taki nagły, chwytający na ból nadbrzusza lub ból w pra-, pod prawym łukiem żebrowym, tak? Czyli tam, gdzie macie prawą część górną brzucha. To jest ból, który często promieniuje do prawej łopatki, do pleców, do klatki piersiowej, do prawego obojczyka, także do szyi i do żuchwy po stronie prawej. No, dzieje się to tak z, ze względu właśnie na unerwienie właśnie pęcherzyka żółciowego i tutaj tej strony, jeśli chodzi o drogi żółciowe. Często jest to ból związany z posiłkiem, szczególnie jeżeli to jest posiłek bogato tłuszczowy i bogato węglowodanowy, czyli na przykład makaron z tłustym sosem, z serem, pizza, na przykład grill, grillowane mięso, grillowany ser, czyli połączenie właśnie dużej ilości tłuszczu z dużą ilością węglowodanów i jeszcze zwykle do tego alkohol, który podbija tą całą sytuację. Jest to ból, który narasta dosyć gwałtownie, trwa od pół godziny do nawet trzech, czterech godzin i ustępuje stopniowo. Jest bólem takim rozlanym, obejmującym sporą część jamy brzusznej i jest zwykle spowodowany wzrostem ciśnienia w drogach żółciowych, w pęcherzyku żółciowym. Dolegliwościom bólowym mogą towarzyszyć nudności, wymioty, uczucie zgagi, odbijania, takiego niepokoju w klatce piersiowej, wzdęcia, uczucia ciężkości w żołądku. Jeśli chodzi o same wymioty, to czy one zawierają domieszkę żółci, czy nie, generalnie nie ma to większego znaczenia. Mogą to być też takie ulewania, regurgitacje, czyli uczucie, że coś wraca się prawie do jamy ustnej i potem z powrotem cofa się przez przełyk do żołądka.
Również wzdęcie brzucha, takie uczucie pełności, przelewania, chlupania w tym brzuchu też mogą towarzyszyć kolce żółciowej. Poza tym mamy takie napięcie i bardzo dużą bolesność powłok brzusznych właśnie okolicy prawego łuku żebrowego. Może to być tak, że te dolegliwości na chwilę ustąpią, potem znowu wracają, czyli tak przychodzą falami i przychodzą, odchodzą, przychodzą, odchodzą i z czasem mogą słabnąć. Jednak, co jest ciekawe, to prawie osiemdziesiąt procent osób z kamicą pęcherzyka żółciowego nigdy nie doświadczy kolki żółciowej, więc słuchajcie, jest ciekawie. Jeżeli kamyk utknie w drogach żółciowych, jeżeli zablokuje odpływ żółci, no to wtedy oprócz tego, że mamy objawy kolki żółciowej, to mamy jeszcze tak pojawienie się odbarwionego, jasnego stolca, tak, pojawienie się ciemnego moczu, żółtaczki, czyli żółtaczka pojawia się na białkówkach oczu. Jak to sprawdzić? Bo to, o to często pacjenci mnie pytają, jak sprawdzić, czy ja mam żółtaczkę. No to jeżeli widać to na białku oka, to najlepiej patrzeć w białkówkę w świetle dziennym. Nie w świetle lampy czy takiej lampki w łazience, tylko w świetle dziennym. I ja często mówię, żeby porównać sobie z wewnętrz, wnętrzem własnej dłoni, tak, które zwykle jest różowe, tak? I wtedy patrzymy, jeżeli tutaj wokół oka i białkówka jest taki odcień żółtawy, no to wtedy z dużym prawdopodobieństwem możemy przypuszczać, że jest żółtaczka. Tak jak mówię, najlepiej zrobić to w świetle dziennym. Jeżeli takiego światła dziennego nie ma, to najlepiej, jeżeli to jest światło zwykłej żarówki. Co jeszcze? Bardzo niepokojącym objawem jest gorączka, stan podgorączkowy i dreszcze, bo to może świadczyć o zapaleniu bakteryjnym dróg żółciowych, no i wymaga już zgłoszenia się pilnego do lekarza w S O R Izby Przyjęć, do szpitala generalnie. Więc to są takie najważniejsze, najczęściej występujące objawy dróg, z dróg żółciowych, od powiedzmy sobie nawracającej, samoistnie ustępującej kolki żółciowej po ciężkie objawy zapalenia dróg żółciowych. No i słuchajcie, żadnego z tych objawów nie można zbagatelizować i postępować pod tytułem ano wezmę sobie jakiś lek rozkurczowy, łyknę sobie coś przeciwbólowego, położę termofor na brzuchu, no i heja, jak przejdzie to dalej w życie, że tak powiem, z przydupem, bo to jest, są już takie pierwsze znaki ostrzegawcze, że należałoby tutaj zgłosić się na konsultację do swojego lekarza i spróbować znaleźć przyczynę takich dolegliwości, tak? Bo my nigdy do końca nie wiemy, czy kolejny atak kolki żółciowej nie będzie tym, że tak powiem, przykrym i nie spowoduje konsekwencji tutaj bardzo przykrych dla innych narządów w jamie brzusznej, tak? Dla wątroby, dla trzustki, dla jelita. No są pacjenci, którzy takie bóle kilkukrotne, czy nawet kilkunastokrotne potrafią, wiecie, tak na bohatera przechodzić. No i rzadko kiedy kończy to się dobrze. Więc nie robimy takich rzeczy, nie łykamy objawowo tabletek przeciwbólowych i rozkurczowych, tylko po takim epizodzie długotrwającego bólu, bo wiecie, jak ból trwa kilkanaście minut czy pół godziny, to generalnie nie ma się co stresować, jeżeli to jest pojedynczy epizod bólowy. Natomiast jeżeli dolegliwości się powtarzają, jeżeli one są coraz częściej, są coraz dłuższe, są coraz bardziej uporczywe, wymagają coraz większej ilości leku i pod tytułem wcześniej jedna tabletka nospy pomagała, a teraz już trzeba trzy, to już znaczy się, że dzieje się coś niedobrego. Jeżeli zauważacie jeszcze jakieś dodatkowe objawy, to naprawdę nie ma co zwlekać, bo czasami proste badanie krwi, badanie U S G wyjaśni problem. Można wdrożyć odpowiednie procedury i przede wszystkim zapobiegać powikłaniom kamicy żółciowej, o których powiem w kolejnym odcinku, a bywają one bardzo ciężkie, nieodwracalne i powodujące bardzo duży uszczerbek na zdrowiu. W tym odcinku to już wszystko. Wyjątkowo krótki i zwięzły odcinek. Natomiast jeśli chodzi o podziękowania, to tak jak zawsze dziękuję za lajki, za pozytywne komentarze, za to, że jesteście, oglądacie i dzielicie się tymi materiałami i mam nadzieję, że dalej są dla Was pomocne. Pamiętajcie, że to nie jest porada lekarska, mimo tego, że jestem lekarzem, tylko to są materiały edukacyjne, które mam nadzieję pomagają Wam się odnaleźć w gąszczu informacji, jaki teraz zalewa internet. Cześć, papa, do następnego odcinka.